Delikatnie muszę mu dać miejsca. O, będzie duży, ale jedzie. Ale idzie, o kurde. O kurde. Ale poszedł. O, jeszcze będą odjazdy. O, ale będą odjazdy. Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj standardowy zestaw metoda i bombka. Na metodę standardowo Pellet Dynamic z pelletem Swimem, ale dzisiaj większość Pellet Dynamic, zaraz Wam powiem dlaczego. Woda dzisiaj spokojna, zachęcająca do łowienia. Lecimy. Witam i o zdrowie pytam. Co tam u Was? Opowiadajcie. Ja w międzyczasie sobie będę zakładał. Zakładamy Haribo dziesiątki. Uj, uj, uj. Zakładamy Haribo. Czyli standardowy zestaw na początek, który pokazuje, co się w wodzie dzieje. Standardowo Haribo, dzidy poustawiane. Z bombką dzisiaj chcę przycisnąć, bo ta bombka ostatnio nie funkcjonuje. Nie wiem czemu, znaczy wiem, zaraz swoją teorię może wygłoszę. Pelet dzisiaj przeważający dynamik z peletem swimem w mniejszej ilości, chociaż jest, ale w mniejszej. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj jest pochmurno, więc ta ryba nie będzie wychodzić aż tak do góry. Czekaj, gdzie ja to miałem? Tutaj, dobra. Żeby wiedział, bo ciężko znaleźć coś. Kawałek leci. Ciężko było znaleźć dobre miejsce. A dwa. Czemu ten pelet dynamik? Bo muszę wrócić do myśli. Nie ma dzisiaj słońca, więc ważniejsze jest to, żeby tego peletu więcej zostało na dole, niż się unosiło do góry. Bo jeżeli wiadomo, jest słońce, z góry woda cieplejsza, ta ryba gdzieś tam się pewnie od dna podnosi. Nie jest taka zaciekawiona. A właśnie dzisiaj jest pochmurno, więc ta ryba pewnie gdzieś będzie może pod dnie szurała. Więc tam musi być więcej tego peletu, więc w większości pelet dynamik. Teraz lecimy na bombkę. Nie mam pomysłu, co tu z bombką zrobić. Dzisiaj sama kukurydza bez peletu. Ewentualnie będę robił kuleczki z tego peletu, co mam. Ale bombkę to zaraz zobaczycie. Dobra, bombeczka. Bombeczka dzisiaj kukurydza. Na dzień dobry kukurydza. I jedna większa. Damy jedną większą, nie będziemy dawać dwóch. Damy jedną. Jedną większą kukurydzę. O, nie, nie poszło. Jeszcze raz inna. Coś mi tu nie poszło. Weźmiemy sobie drugą. Bo coś mi tu nie wyszło z tą kukurydzą. O, teraz jest ok. Dobra, założone. I lecimy na jedną, jedną kukurydzę. Tyle na dzisiaj. Dzisiaj muszę postrzelać trochę z tej bombki.
Te ryby tu zaciekawiły się wreszcie tą moją bombką. No ta bombka musi wreszcie odpalić. Nie ma opcji. Dobra. Bombeczka sobie leży. Naciągniemy zestaw. Poluźnimy kołowrotek i to mocno. Ok. Tu lekko jeszcze dokręcimy. Dobra. I bombeczkę mamy. Jak mówiłem, będę robił co jakiś czas jedną kulkę z peletu. Już zamówiłem specjalną wyciskarkę, z której będę robił sobie takie wałeczki. I czasami sobie... O, trochę za daleko. No, powiedzmy. I takie 2-3 na godzinkę sobie rzucę peleciki. Na razie to ugniatam to ręką, ale w późniejszym terminie będę robił to tą maszynerią taką do wyciskania zanęt. Ona chyba z Prestona jest. Na razie to będę robił ręcznie. Niedużo, 2-3 kulki, żeby pelecik... O, dobra, żeby pelecik też tam był. I do tego co jakiś czas kilka ziarenek kukurydzy. Ta bombka musi się palić, musi, musi. Przerzucam już czwarty raz. Czwarty raz w przeciągu, nie wiem, chyba godziny. Nie, no chyba więcej nawet, niecałej godziny. Na początku chcę tam dosyć często poprzerzucać, póki nie ma brań, póki nic się nie dzieje. Nabijam podwójnie. Później jak już ewentualnie jakby się wkręciło, to sobie będę przerzucał systematycznie już pomiędzy braniami. A na razie póki nic nie ma, to takie przerzucenie raz na 10-15 minut podwójnym podajnikiem. Na ten moment oczywiście. Zawsze hamulec sprawdźcie, bo zawsze się na tym łapię, że nie sprawdzę hamulca, a później jest problem. No ale pewne nawyki, mówię wam, trzeba wyrobić. Niestety chodzić, chodzić, chodzić i pewne nawyki wchodzą już w ten rytm i wyrabiacie to, co dobre. Mamy, ale nie wiem co. Na pewno... Oj, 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 oj. Oj. Chyba karp, ale nie jestem pewny. Dobra, musiałem klipa ściągnąć. Będzie karp chyba. Będzie chyba karp. Musiałem klipa ściągnąć. Cholercia. No trudno. No trudno, ale zamotał. Ale idzie mi tu w lewo. Chodź, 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 chodź. Chodź tutaj, tutaj. No musi być chyba karp. Chyba karp. O, idzie mi w ten... No nie, dobra, tam sobie może iść. Delikatnie muszę mu dać miejsca. O, będzie duży, ale jedzie. Ale idzie, o kurde. O kurde. Ale poszedł. Nie no, muszę go tu trochę ściągnąć, bo nie dam rady. Pomału idzie. Odpuścił. Na razie idzie do brzegu. Na razie idzie do brzegu. No ale pewnie jeszcze będzie jeździł. Pewnie jeszcze będzie jeździł. Na pewno będzie jeździł. No ładnie walczy, ładnie walczy.
A mu trochę pojechać, nie za mocno. Delikatnie niech. No, jeszcze będą odjazdy. O, ale będą odjazdy. Pomału, pomału. Pomału pompujemy. Delikatnie, delikatnie. Ale dzisiaj wam powiem, że mam wagę. To zważymy. <laughs> Ale najpierw trzeba wyciągnąć. A jak wyciągniemy, to będziemy się bawić. Pokaż się, kim ty tam jesteś. Pewnie karpiem, wiadomo, nie? Wiadomo. Wiadomo. Pokaż się. Trochę walczyłeś. Trochę walczyłeś. No, nie jesteś jakimś wielkim karpiem. Ale karpiem. O, ładny, ładny, ładny. Ładny, ładny. Podbierak już sobie wezmę. Już jest blisko, już jest blisko. Mam cię. O, jest, piękny. Uff. Dobra. O, piękny, piękny karp. O, piękny karpik. Ładny taki, krótki, ale długi. Dobra, bierzemy szybko. Zważymy. No taki 6, nie, 50, 59. Ładny 59. Teraz jeszcze zważymy. Nawet wagę mam. Zaraz zważymy, jak to tu się ważyło. Nie wiem, gdzie tu kurde zaczepić. Oto, nie rozwali się. Ile? 5, 6, 6 200, 6 210. Czyli ma 6210, to chyba 6200, 700, 5,5 kilo. Piękny karpik. 5,5, 59 centymetrów. Ach, no, ładny, ładny. Tak walczył właśnie tak między 3 a 5 kilo. Trzyma się, lekko się przyhaczył, ale leci. No, trzymaj się. O, ale bykol. <laughs> Uje. Zakładamy Haribo. Uje. <laughs> Ale zaskoczenia mnie wziął. Ciumciał, ciumciał, ciumciał. I było takie bardzo delikatne branie, ale tak czułem coś, bo to takie było ciumku, ciumku, ciumku. Ale poskładany tu jestem. Dopiero muszę się przywrócić do życia. Czyli pelet nabić podwójnie. Rzucamy. Wszystko już mam ładnie ustawione, tak chyba jak było.
Ok, rzucone. Tutaj trochę w tą stronę. Bombkę muszę zaraz i tak poprawić. Ta bombka to się tutaj zmiotła. Od razu ją podniosę. Od razu ją przestawimy, przerzucimy. Ta bombeczka tutaj miała zadziałać, ale oj, została poszkodowana przez karpiszuna. Dobra, rzucimy kukurydzy, żebym wiedział gdzie. Bum. Dobra, jak tam bombeczka? Widzę, że kukurydza jest. A może zmienimy. Dalej daję na jedną. Zobaczymy. Niech sobie leży. Nęcona jest, więc może coś wreszcie kiedyś podejdzie. Ale jeszcze raz muszę strzelić teraz. Dobra. Okej. Mała korekta wagi, bo zważyłem teraz sobie sztycę z podbierakiem, z koszem i wyszło 900 gramów, więc 6200 minus 900 wychodzi 5300, 5300, 5,3 kg. Piękny karpiszon. Ile? 50, 49 cm? No tam widzieliście, ileś tam centymetrów. Ale znienacka, cisza, cisza, półtorej godziny cisza. Zaczęły się delikatne obciereczki i raptownie bu, uderzyło. Podczas holu czułem, że nie jest to wielki, ale też nie jest mały. Może aż zgłodniałem. Musimy kukurydzę zabrać i sobie wziąć jedną bułeczkę. Bułeczka z serem. I muszę wziąć kaweczkę i puszeczkę. I wracamy. Zaraz kukurydzę sobie otworzę, kawę sobie postawię. Smacznego, może ktoś akurat śniadanie je. Ja bułkę z serem, nie z bananem, ale z serem też jest dobra. Muszę coś z tą bombką zrobić. No nic, nic kompletnie. Na tej bombce się, oj, nie dzieje. Więc zmieniamy na, o Jezu, ale przykręcone, na Corn Powera żółtego. Rzucimy sobie na waftersa, niech sobie tam pływa, miota, niech się tam buja. Mi się wydaje, że te ryby jeszcze tak blisko brzegu nie chcą podchodzić. Że jeszcze są takie w miarę płochliwe. No coś jest, jakiś na pewno jakaś przyczyna, że one tak bardzo blisko to nie podjeżdżają. Ja tej przyczyny nie znam. Próbuję na różne sposoby tutaj, ale na razie bez efektu.
Kompletnie nie mam pomysłu. Gdzie ten przypon? Tu jest, dobra. Nie mam pomysłu. W kwietniu było to jedno branie, takie fajne. I od tamtego momentu na bombkę, nawet puknięcia. Wiadomo, tych ryb tu po prostu nie ma blisko brzegu. Jeszcze. Może za miesiąc, może za 2-3 tygodnie. Ale na razie jeszcze blisko brzegu ich nie ma. No ale dobra, zmieniliśmy przypon, zmieniliśmy przynętę. Czekamy. Sprawdzimy manewr, który uwielbiam robić, czyli ściągam duże Haribo, zakładam małe Haribo, bo nieraz jest tak, że one nie chcą za bardzo tych większych. I zobaczymy, czy coś tam w ogóle z tych mniejszych ryb jeszcze krąży, bo może być tak, że one nie chcą tej dużej przynęty dzisiaj. Zaobserwować, co tam się w ogóle dzieje. Czy coś tam się w ogóle dzieje, czy się nie dzieje. No, powiem wam, to nam da dużo informacji i dużo nam powie, czy coś tam się w ogóle dzieje. Jest bardzo pomocne w późniejszym etapie. Rzuciłem na małą i zobaczymy, czy coś w ogóle na małą weźmie i czy w ogóle będą wskazania. Bo mówię, te większe czasami jest tak, że po prostu nie chcą. Dobra, wkurzyłem się. Zmieniam tą bombkę na metodę. Ja nie będę czekał. Koniec. Zmieniam to, zakładam, jadę na dwie metody. Bombka jeszcze musi poczekać, bo to szkoda wędki, żeby leżała. A metoda a nuż odpali. Znalazłem tam fajne takie miejsce i zobaczymy. Jedną metodę blisko, drugą daleko i może to coś zadziała, bo ta bombka to jest... Na razie, póki ta ryba nie przyjdzie bliżej brzegu, to nie ma sensu. Dlatego odpalam drugą metodę. Obcierek na tej długim dystansie też nie ma, więc lecimy dalej z kolorem. Zakładamy żółty. Zakładamy Corn Power. Już na lewej mam Haribo, to tu teraz damy Corn Power. No zakręć się, co ty. Dobra, Corn Power, no bo musi coś tu ruszyć. To jest niemożliwe. Już mam dwie metody i na razie tak będę łowił. Moi przyjaciele zawsze ze mną. Cały czas mi tu podpływają, pocieszają. Spokojnie. Marcinie, spokojnie. Jeszcze złowisz rybę, o. Pilnują mnie tutaj, żebym nie zasnął. Kukurydza mi została, to mogę im znowu dać.
Macie. Już bombki w sumie nie będę używał, to niech sobie zjedzą. A co tam? A co do wędek, to niestety. Ale odcięło po tym karpiu kompletnie wszystko. Kompletnie. Nic. Jedna obcierka była, a tak nic kompletnie. Kulasów wszystkie przerobiłem. Przerzucam. Nic. Nawet nie ma śladu żywej ryby. Nie wiem, co się stało, ale odcięcie jest kompletne. Ja już pomysłów nie mam, po prostu rzucam i liczę na jakiś cud albo na coś. Nawet leszczy nie ma. Ani jednego leszcza dzisiaj. Nic. Blisko tu rzuciłem na metodę. Też na razie nie ma efektów. Źle się dzieje. Kiedyś to było. Teraz się źle dzieje. Co tam? Zjemy banana, nie? Takie emocje. Emocje jak przy jedzeniu banana. No to trzeba zjeść. Woda dzisiaj mnie pokonała. Mocno oziębienie. Tam było chyba z 19 wczoraj na dzisiaj na 9 i dziękuję. Tak sobie ochodzę, zwiedzam. Sobie patrzę, gdzie są kaczki. Gdzieś tu były, o tam są. Jakoś leci. Po 5 godzinach, no ludzie kochani. Przecież to jest, ale chyba leszcz. 5 godzin, przecież to się nie dzieje. Nic nie nagrywałem, powiem wam. No bo ile można, no. Ile można. Nic się kompletnie nie działo. No będzie karp chyba. Ale nieduży, jeżeli będzie. 5 godzin, nic. Siedziałem tu jak struty. Już miałem palić wędki. Ale jedzie mi tam. Muszę go wypukać. Nie jest pewnie duży. Muszę go wypukać. Jest jakiś duży. Ale ładnie wziął. Nie będzie to nic wielkiego. Znaczy zobaczymy, co to będzie. Coś widziałem, ale nie jestem pewny. Karaś. Ale jeździ. Ale walczy. Chodź, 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 chodź. Wyczepił się. Ale był duży. Przy samym tym. Dlaczego? Cholera, przy samym tym, ale piękny karaś. Oj, dzisiaj to coś nie mój dzień. Ajaj, powiem wam, że nie nagrywałem, no. Nie nagrywałem, bo 4 godziny nawet brania, nawet obcierki. Prawą wędkę przerobiłem na metodę i fruwałem sobie tu, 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 tu. Fruwanie nic nie dało oczywiście, a lewą wędkę trzymałem cały czas w tym samym miejscu. No i branie po 4 godzinach raptownie, strzał, wyciągam karaś, chcę podebrać. Dziękuję, trzymaj się. Ale ładny był karaś, myślę, że ponad 40 cm.
A tak, to dzisiaj jest istna mordęga. Boże, aż się nie spodziewałem, że będzie tak ciężko. No nie spodziewałem się. Ten spadek temperatury z 20 na 10 stopni. Gdzieś tą rybę rozproszył po jeziorze. Nie wiem, czy poszło na głębokie, czy nie chce. No bo obcierek nie ma, więc tak jakby jej nie było. No i ciężka sprawa. No w takich warunkach i tak karp 5-3 kilo. Ten karaś ładny, pewnie ponad 40 by miał. Czyli dwa brania. Nie jest to rewelacyjne, ale też nie jest na zero. Jeszcze zostaje, nie wiem, pół godzinki. Jeżeli nic w tym czasie się nie wydarzy, to się dowiecie. A jak się wydarzy, to zobaczycie. Proste? Proste. Coś puka na bliskim dystansie. Z tymi braniami to tu nigdy nic nie wiadomo. Karaś też się bawił, bawił, obcierka była, bawił się. No i wiatr się zrywa. Ale warunki się robią niedobre. No, coś puknęło, puknęło i zostawiło. Boję się tutaj, bo to mam blisko. Jak tu będzie coś większego, to nie wiem, czy zdążę wyklipować. Tu mam mniejszą kulę, tu mam mini Haribo, a tu mam te Haribo normalne. No nie wiem. Dobra, na razie się wyłączamy. Coś poskubało, ale zostawiło. Czekamy. O, znowu chyba coś. Dobra, ostatnie nabicie dzisiaj. Rzucam to, pomału się zbieram. Akurat resztka została, to nabiję na raz, dwa albo trzy razy. Nabijam na ostro. O, dobra. I będę się pomału zawijał. W sensie zawijał. Pomału będę się pakował, a wędeczki sobie będą leżały. A ten. A ja się będę pomału zawijał. Dobra, zbieram się. Zaczęło padać jeszcze teraz. Wieje, pada. Nie bierze. Wszystko, kumulacja teraz. Pogoda tak się zmieniła dzisiaj, że to jest masakra. Masakra, powiem wam. No taki strzał zmienny, że ta ryba pewnie dostała dzisiaj jakiegoś gupolca. No ale i tak, w takie warunki. Jedna ryba wyciągnięta, drugą widzieliśmy, karaś piękny. Ech, nic więcej nie było. Leszcze pouciekały, wszystko pouciekały. Pewnie uciekło to w tą stronę głęboką. No ale co poradzisz, to są ryby. Ryby mają swoje fochy, ryby mają swoje jakieś tam zachowania. A teraz muszę szybko uciekać, bo zaraz będę mokry. Dobra, trzymajcie się, zostawcie to trzeba. I mam nadzieję, że następnym razem będzie dużo lepiej.